Witam serdecznie. Z tej strony Grubson. Moi drodzy, za mną możecie zobaczyć szkołę Ekonomik, do której chodziłem jakieś szesnaście lat temu. E, widzimy również tutaj, powiedzmy, boisko do piłki nożnej, do koszykówki. E, oprócz tego mnóstwo przestrzeni wolnej do zagospodarowania. I przyznam szczerze, że przez te szesnaście lat raczej nic się nie zmieniło. Wszędzie beton, ale w końcu może się zmienić. Wystarczy przybić piątkę dla pokoleń, dla mieszkańców, dla sportu, dla zdrowia, rekreacji i przede wszystkim rozwoju. Przybić piątkę, czyli zagłosować na projekt ogólnomiejski numer pięć, Zielony teren sportu i rekreacji przy Ekonomiku dla wszystkich rybniczan. Więcej szczegółów znajdziecie na stronie przybij pięć kropka p l. Ja Was gorąco zachęcam do głosowania na ten projekt. Sam na niego zagłosuję. Serdeczne pozdrowienia.